Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Hearts of Iron cztery. Słuchajcie, kontynuujemy nasze, yy, naszą rozgrywkę Rzeszą Niemiecką. No i słuchajcie, słuchajcie, ostatnio do wojny przystąpiła Federacja Rosyjska, zgodnie z moimi przewidywaniami. Yy, nasze dywizje pancerne, ogólnie nasze dwie armie tutaj już działają yy, na terenie Rosji. Yy, słuchajcie, alianci wylądowali we Włoszech znowu, yy, a to oznacza, że trzeba ich stąd wywalić. Nasza armia już nad tym tutaj pracuje, co prawda ciężko to idzie, bo tu gnojki mają spore siły. No ale myślę, że z czasem, z czasem to powinniśmy tutaj ogarnąć. Yy, słuchajcie, wprowadzamy powoli do produkcji nowe nasze yy, działa samobieżne na bazie czołgów Leopard. Tak więc myślę, że z czasem tutaj się też sytuacja powinna nieco pozmieniać u nas. Ponieważ wycofujemy powoli całkowicie z linii czołgi lekkie na rzecz właśnie, yy, znaczy będą one przerabiane po prostu na czołgi, na działa samobieżne Leopard. Tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, ja myślę sobie, że możemy już chyba zrobić sobie tak, ponieważ mamy tam nadwyżki. A więc tak, wycofujemy czołgi lekkie z linii. Tak jest. Więc tak, z tego możemy zrezygnować. Dobra, i rusza nam produkcja Leopardów. Zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie nam z ilościami tych czołgów. Dobra, brakuje cztery. No to to jest jeden dzień, niecały, tam parę godzin i będzie to zaspokojone zapotrzebowanie nasze. Dobra, tutaj to idzie po myśli nam. Stąd ich po prostu nie możemy ruszyć. Mamy panowanie w powietrzu, jak coś, tak więc. O Jezus, jakie tutaj zniszczenia robią nasze bombowce. I ładnie, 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 bardzo ładnie. Tutaj też sobie radzimy nawet. Płaki po prostu nam tutaj latają i trzeba się ich pozbyć. Hmm, teraz tak, tutaj mamy te skrzydła nasze, które nie są do końca wyszkolone. Ja wam włączymy to tak. Tutaj wy, oczywiście priorytet lotniska, obrona przeciwlotnicza. Lecicie sobie tu.
Tu i latacie nad. Proszę bardzo. Teraz tak. Tu jak szwaderek jest gotowy do działań. Jak tam w Rosji nasze działania? Chłopaki by mogli tutaj dostać więcej samolotów, mam wrażenie. Tu się nam jeden rozbił, więc zaraz znowu będą tutaj delikatne problemy. Za wyjątkiem tych dwóch. O, przebazujcie się tu i będziecie latać tutaj. Tak jest plan. W ramach osłony naszych samolotów. Dobra, jak tam wygląda kwestia naszego Kriegsmarina? Tutaj dostaliśmy nowe dwa pancerniki. Nowuteńkie. Dobrze. No niech tu chłopaki działają, niech pokażą, na co ich stać. A więc no, może coś z tego będzie. Mm. Ja bym tak, z tego byśmy zrezygnowali. I to rzuciłbym wam tu. Myślę, że to jest lepsze posunięcie. Dobra, tutaj cały ten region już jest ogarnięty. Ja myślę sobie, ty ziomek mógłbyś... Kurde, nie tak. To chciałem wziąć. To, dokładnie to, to chciałem. Ty się tutaj rozciągnij. Ty przerzuć swoje wojska. Hmm. Nie tak. Te dywizje dwie. Przerzuć sobie tutaj. Te dywizje też przerzuć sobie tutaj. I z tego sobie zrezygnuj.
Tak to sobie zrób. A ty jedziesz tędy. Tak jest, rozdupcać to tam wszystko. No to ogólnie dominację w powietrzu macie sobie wywalczyć. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wy tak samo lecicie tu, atakujecie tutaj. O kuźwa, jakie tutaj straty ponosimy. Nie. Wrócić. Mm-mm. To nie jest dobry pomysł, żebyśmy tutaj latali tymi myśliwcami, bo oni nas za bardzo zestrzeliwują. No pięknie. Popłyńcie też tutaj. Mamy siedemdziesiąt sześć okrętów podwodnych. No ja was proszę. Tak, tu ich zestrzeliwujemy nad kanałem. Wy mieliście lecieć do Krakowa. A wy macie się skupić tutaj. Ty też miałeś lecieć, kuźwa, do pierdolonego Krakowa. Dobrze. Okej.
Dobra, tutaj nasze bombowce sobie nawet radzą, chłopaki. Jest ich obecnie siedemset. To całkiem pokaźna ilość. Ech, co my tu możemy? O, nowy agent, jak miło. Ta jest niezła. Dobra. Jak tu nasze działania? Chyba przynoszą efekty. Niestety tu się nam front skonsolidował trochę. O, tak jedź. Pojmano amerykańskiego agenta, proszę bardzo. Topić mi to tutaj wszystko pięknie, ładnie. Proszę bardzo. Jak tam chęci do walki Brytyjczyków? czterdzieści pięć procent. No maleją im te nasze ataki na konwoje, przynoszą efekty. Nieźle, nieźle to wygląda. Tutaj Hiszpanów ee, alianci otoczyli. Tą Afrykę odpuściłem sobie. Też efektem tego jest to, że teraz jest, jest tu ciężko, bo gnojki nam tutaj wylądowali, no ale trudno. Kurde, jakie tutaj sukcesy odnosimy. Ciekawie, ciekawie, ciekawie to wygląda. sto osiem tu mamy naszych okrętów. Znowu coś tutaj żeśmy dorwali. Pięknie. Francuzów topimy. I o to chodzi. Bardzo ładnie, o to chodzi. Tak jest. Znowu tutaj. A to nie my, ale nasze okręty podwodne tutaj biorą udział w tym. Warto byłoby zatopić ten niszczyciel, powiem szczerze. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj niszczymy siłę wroga. Hmm.
Uderzamy, uderzamy, uderzamy. Dobrze. Jak tam produkcja naszych dział samobieżnych? Na razie produkowano cztery. No, ta produkcja dopiero tutaj się rozkręca. O, to trochę musi potrwać, zanim będziemy mieli wystarczającą ilość. Dobra, czy my tu mamy co nieco do wystawienia? Dobrze. Nowe myśliwce. Dla tego pana na pewno się przydadzą. Dobra, czy tutaj coś jest fajnego? Ciężkie myśliwce nasze. Tak. Możemy tak to nawet ugryźć. Tak. Szkolić się. Wy dostajecie tu. Bardzo ładnie. No i tutaj nawet sobie radzimy, nie? W walkach z wrogimi myśliwcami. Mamy silną obronę, zamykamy Brytyjczyków na wyspach, a na samych wyspach ich atakujemy bombowcami strategicznymi. Ale tutaj ładne osiągnięcia nawet. Bardzo ładnie. Jak tam Brytyjczycy się czują? To im bardzo, bardzo powoli będzie spadać. Amerykanie jak? Chcą walczyć, chcą walczyć. Jak my tu? Nieprzyjacielskie naloty i to się nam tutaj poprawia, tak? Straty bojowe. No troszkę maleje, ale ogólnie jest tendencja wzrostowa. Ja to muszę chyba więcej wojsk zrzucić, przerzucić. Dobra. Wstrzymaj się. Ogólny plan.
Dobra, posłuchałem was. Stworzyłem wspólną linię frontu. No i zobaczymy teraz, nie? Tak jest, słuchajcie, nowe okręty podwodne. Pięknie, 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 pięknie. Rozwijamy tą myśl. Dobra. Tutaj kuźwa totalny pogrom, totalny pogrom gnojków. To mi się bardzo podoba. Nasze i portugalskie okręty podwodne tutaj szaleją, ale także nasze okręty nawodne. Możemy tutaj, słuchajcie, uderzyć. Tak jest. Tak, przerzucamy was tutaj. I teraz tak. Musimy tutaj prowadzić nieco nowych zmian. Odtąd aż po północ daleką masz rejon operowania. Znaczy w sensie garnizonowania naszych wojsk. My się tutaj musimy ulokować. Po prostu jedna armia nam odeszła. My tutaj niszczyć aliantów. Dobrze. My też tutaj możemy oczywiście prowadzić działania zaczepne. Problem jest taki, że tutaj nie ma po prostu jak zaopatrywać za bardzo naszych sił. Potrzebujemy czasu na to, żeby odbudować tutaj tą logistykę naszej armii. Bo niestety to wygląda tak, jak wygląda.
Tu ładnie ich topimy. I to się chwali. Tu też. Tak jest, wykrwawiać ich, zanim oni będą w stanie zrobić cokolwiek. No pięknie, pięknie. siedemset naszych Heinkli. Zestrzelimy jeden bombowiec. Ogólnie jak tam działania naszej... No widać efekty. Hmm. Dobra, ciężarówek mamy od cholery. Ja myślę nawet, że można by było zmniejszyć produkcję artylerii normalnej i po prostu, żeby to wszystko przyspieszyć szybciej, żeby to wszystko szybciej rosło. Dziennie. No dobra. Cóż my tu mamy? Lepsze wyrzutnie. Lepsze maszyny. Jeszcze więcej wyrzutni. Jeszcze więcej wyrzutni. I radar. Dziękuję bardzo. W związku z tym musimy to zrobić inaczej. jeden, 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 pięć jest, tak? Z tego co wiem, tak, jest pięć głównych wytwórców. A więc robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest. I to wszystko oczywiście idzie tutaj. Mamy osiemdziesiąt trzy okręty podwodne obecnie.
Dowództwo U-Bootwaffe. No i pięknie. Pierwszy już na zasadzie następnego dnia rozpocznie się budowa nowego. Mm, Okej. Ona zdradziła i przeszła na naszą stronę. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. Myślę sobie, że dzisiaj tu sobie to zakończymy. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, yy, bo niestety nie mam aż tyle czasu. No ale trudno, słuchajcie, odbijemy sobie następnym razem. A tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam za waszą uwagę, dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje, dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.